Aj tam, aj tam, miodek.
<laughs> Lox, widzę, że cię te pszczoły zainteresowały.
Nie, nie lubię pszczółki generalnie. Mówię, us, us, u serka się bawiłem na serwerze.
No bo tylko tutaj trzeba wiedzieć, co skrzyżować. Trzeba wiedzieć, co skrzyżować, żeby wyszło dobrze.
Nie wiem, ja to wiesz na pała. Ła, biją! Fuck. Ne, no nie no. Ej, ja wam daję żryć, a wy co? Znaczy zabieram wam żarcie właściwie. A się obżarłem zupą.
Propolis. Jeden propolisu mamy znowu.
Meadows no drone. Nie wiem, rzucę ci jakiegoś Meadowsa z Meadowsa z Marshy zrobimy.
Mm, common mi do... O! Tu jest dobry. Mam coś. Coś, co ci się może...
Zań...
Coś, co ci się może spodobać, że wyjdzie Cultivate.
Eee, Tropical. Odmówiła posłuszeństwa.
Masz y, przypadkiem jakiś wolny ul?
Przypadkiem oddałem ci. Ale nie, aha, mam, tak, tak, tutaj pierwszy, pierwszy od wejścia.
Y, wolny... Wolny ul mi potrzebny.
Pierwszy.
To idę tam. I może wyjdzie akurat Cultivate na miód.
O, byłoby fajnie. Bo z miodem to jest tak średnio.
Dobra, tu już jest jeden miodek z tego commona. Jak miałem Cultivate na Fast Worker, to mi wytwarzało osiemnaście kombów w przeciągu, kurde, kilku sekund.
E, Valiant Common, Valiant Madness, Valiant Tropical.
Nie baw się z Valiantem, kurczę. Z Valiantem to się Steadfasta krzyżuje. I wychodzi, czekaj, Valiant i Steadfast i wychodzi ci pszczoła Heroic.
A miałem takie pszczoły, miałem heroik.
Tylko to musisz w lesie je skrzyżować.
Drzewo musi być.
No, one drzewa zżerają.
No bo sam musiałem drzewo posadzić. Pamiętam.
No, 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 no. Heroiki właśnie te drzewa zżerają wszystkie. Co tu się robi? Tu się Marshy bada. A ja myślę, co by tutaj jeszcze zrobić? Valiant Marshy. O. Hmm. Forest Valiant. Cultivate. Cultivate Valiant.
Nie wiem.
Cultivate variant.
Tysiąc kaktusów. Ale oszukuję ta skrzynka.
To jest pięćset.
Jest połowa.
Czekaj, bo szukam, co by tu skrzyżować. To...
Eee, slick prep... E, ty chcesz ten y, zwykły propolis, czy ten y, sliki?
Zwykły.
A co ze slicku się robiło?
Nie pamiętam.
Patrzcie, osiem niby jest. A je się przerabiało w...
Ze Piston. Pistony się robiło.
E, a wezmę, zamówię jednego i zobaczę.
Wall jumping boots. Controller circuit.
O, są cztery.
Receiving circuit. Detector monster. Jakieś wall jumping boots. Patrz.
O, letter blank. Ojejku, jejku. Właśnie, szkło kolorowe.
E. Aha.
W Thermionic Fabricatorze szkło kolorowe się z nich robi.
Idę robić ten. Idę wrzucić jeszcze...
Słyszałeś mnie?
Słyszałem, słyszałem. Idę wrzucić jeszcze dwie pszczoły, bo...
Waxcast? Waxcast. Potrzebne będzie mi. A w centrifuge'u, jak ją przepalę, e, właśnie, mogę mieć te nitki na lepszy plecak. O, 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 to, to, o, otóż to, otóż to. Otóż to, o to mi chodziło.
Kurde, ja potrzebuję jeden wolny, zasrany ul. I... Cholera, żywcem nie ma tego ula. No flowers.
Która to się zbuntowała?
Yy... Marshy.
Czym to miałem w centrifuge'u zrobić?
Mhm. Nie, czekaj, co? Kolorowe szkło?
Nie. Pieprzyć kolorowe szkło.
Co ty chcesz? Nitki?
Nitki, nitki.
Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam.
Już robię w centrifuge'u.
O kurde, ale nam się common trafił ładnie. Trzy. O kurde, ładnie, ładnie się co trafiło. Ten daje cukier. Ten daje miodek. Dobra, nie bijcie mnie, ja wam tylko dam, wezmę jeść.
Kurde, tak się zastanawiam, że chyba prze przerobię tą skrzynkę, wiesz?
Na. Na co?
A, muszę tak przemyśleć. Ona oszukuje, nie?
No.
Tylko czy teraz oszukuje ze stronami? To jest pytanie, trzydzieści trzy strony?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
A ile ona ma itemów na stronie? O, tu jakoś jeszcze jakiegoś drona mam. Forest drone. Patrz, jaka jest zbugowana skrzynka.
Tu jest mój czysty, piękny common. Tu jest Cultivated Noble. Ja zaraz się <laughs> chyba idę, idę kłaść spać. Się przyda.
A, tam będziesz spał.
Trzeba pszczoły krzyżować, nie?
Jasne.
Ja tam bym chciał zrobić ten
Mieliśmy ten, mieliśmy robić
reaktor. Ale nie, pszczoły są, pszczoły są naprawdę fajne.
reaktor.
No to zaraz sobie.
Ciul z reaktorem, pszczoły ważniejsze. <laughs>
Fusion Reactor.
Jutro zrobimy.
Fusion Reactor. Greg Tech Computer Cube. O. Data Orb i Energy Data. O kurde, tu się wszystko robi co innego. Data... Okej.
Dobra, ja będę musiał, wiesz co? Czekaj, ile jest na raz, dwa, trzy, sześć na osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście razy sześć, bo nie chce mi się liczyć.
Okay. trzynaście razy sześć, siedemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt w zaokrągleniu. Niby trzydzieści trzy strony.
Mhm.
A osiemdziesiąt, tak? A ile w diamentowej skrzynce jest?
No. A nawet nie wiem.
Więcej, bo jest sto coś. To musiałbym zrobić ze czterdzieści skrzynek diamentowych.
No i je w default route'a ustawić.
Wszystkie.
No i od każdego byś musiał ustawić pro, y, providera. Wiesz?
Uuu, trochę skomplikowany system? Nie. Prosty system.
Nie, ale, ale, ale można zrobić tak.
Prosty system. Ściana skrzynek.
Y, ściana skrzynek przy każdym...
Z tyłu prowajdery, a z przodu...
Po co?
A z przodu ten.
Czemu tego nie chcesz zrobić na modułach?
Co?
Czemu na modułach nie chcesz tego zrobić? Na modułach szybciej, mniej miejsca zajmuje.
No teoretycznie tak.
Mamy propolisu dwanaście aż.
No bo zrobiłem, bo nitki robiłem.
No człowieku, jesteś wielki.
Wiem. Dość duże mam rozmiary. <laughs>
Propolis, czekaj, gdzie jest propolis? Jeszcze jest osiem. O, teraz nie buguje. Idę zrobić drugie nitki, drugie ten.
Drugie nitki. A kiedy byłeś u pszczółek?
Nie drugie nitki, tylko... Przed chwilą.
A idę znowu je odwiedzić. Idę je z klucza pociągnąć. Tak, to jest akurat drogowskaz, że tutaj idziemy do pszczółek.
No, ściągnął się ten item sink, nie ściągnął się, kurde, szybciej, skurczybyku, szybciej.
O, mamy honeja troszeczkę.
Zobacz, czy się tam, tamte zaznaczone cobblestone'em, czy się nie zrobi.
Prawie się kończą.
To dobrze.
Jak się skończą, to je przyniosę.
Okej. Czemu mi tu mi się pojawiają jakieś itemy niestworzone?
Bo to jest niestworzona skrzynka. Sama nazwa mówi, czarna dziura. A co to i nie pasuje?
No, przychodź.
Forest Queen i nie ma kwiatków. Jakaś dziwna ona.
Mhm.
Wow, tato dużo ubrudziła robotnic.
No i to, to wiesz, one tam lubią dawać trochę tych robotnic czasami.
No, lubię czasem dać <laughs> i więcej się urodzi.
Bising. Aha, okej, nie tak to ma być, tak.
Dobra, coś tam tu robiłeś z tego Valianta. To wyszła Valiant Queen i dwa Meadowsy.
E, tak. No to w sumie dobrze.
To ci zaraz, zaraz ci je przyniosę.
Bising i Analyzer, dobrze. Super, bo zrobiłem już dwa te moduły zrobiłem. Ile tam przynosisz je? Wszystkie, a ten, a commony?
Tak, komony są trz-, dwie robotnice i królowa.
No to super.
Mm. Z Majestic jest królowa Cultivate, Drone Majestic i Drone Noble.
No i dobrze, super jest. Wyszło tak, jak chciałem.
A jeszcze jedna ta Common, tylko że ona długo żyje. Nie, nie długo. Short life, krótkie życie. Bardzo krótkie życie.
No to będzie miała dużo tych wszystkich, dużo dzieciaków.
Jezus. No dawaj, kończ to. Znowu mam taką muzykę głośno? Nie no. Cicho jest.
Um,
Dobra, olać ją. Zamykamy.
Iridium ingot. Masz iridium ingot zrobione gdzieś?
Mam.
Iridium ingot. Dobra, masz iridium ingoty.
A co ty robisz?
Zobacz, chcę, chcę zacząć robić już ten reaktor.
Nie, nie dzisiaj.
Nie dziś, to jutro.
Wrzucam Majestica, Cultivate'a i Nobla. I trzy commony.
Nobla najpierw chcę zobaczyć, jak wygląda.
Ach, są. Nobla. Nobla to możesz dostać. Z pszczoły.
Za pszczoły, nie? Moje te komony na pewno są czyste, bo nie dało się ich zmutować niczym innym, więc nie mutowałem, więc są czyste. To już wiem na pewno.
Boż mi się.
Majestic Cultivated, dobrze, może być. Ty, ja pierniczę, mam pomysł.
Już się boję.
Yy, maszyny z Extra Bees. Zrobimy, narobimy trochę tych cultivate'ów, znaczy nie commonów.
No.
Zrobi się template, czyli taką matrycę i będzie można z każdej pszczoły zrobić commona.
Tak?
No, czysty Nobel, czysty Nobel, czysty Nobel, popatrz. Czyściutki. Czysty Nobel.
No elegancko.
Dobrze wyszedł, tylko żeby miał, żeby miał czystą królową, to jeszcze by było, to już bym po prostu był świetny.
Hmm.
No trochę miodków przenosiłem.
Ale fajnie to się robi wszystko.
No, tylko że pszczoły zjadają strasznie dużo czasu.
No, ale mam Cultivate Noble pszczołę.
Ciekaw jestem, ile mam tych umater. Ale tak naprawdę ile ich mam. Nie, ja chyba... Chyba ustawię crafting sobie diamentowych skrzyń, wiesz?
Mhm. Mam, wiem co zrobię.
Sześć.
Te- Teraz zrobię totalną masakrę, czyli skrzyżuję pszczoły, które teoretycznie powinny mi dać nobla, ale nie wiadomo czy dadzą. Tak? No, zamknij się. Tak. No, nie wziąłem sobie tych pszczół, no świetny jestem. To pozbieram za to tu.
A co chcesz skrzyżować? Culti Cultivate Noble i Forest Noble?
Forest... No. Tu? Co ja tu wrzuciłem? Aha, wiem co wrzuciłem.
Hm. A tu jest Forest Valiant.
Valiant to jest pszczoła tylko do skrzyżowania właśnie na heroika.
A z czym się krzyżują?
Miodek.
Na Heroika?
Z, już ci powiem.
O, czysty common.
Karteczka.
Karteczka?
Mm, na heroika ze Steadfastem. Valiant i Steadfast, ale Steadfasta się znajduje tylko w imprinterze albo w jaskini.
Ta, wiem. Miałem na tamtej mapce.
W skrzynce.
Znaczy Szula znalazł, nie? No ale miałem. Generalnie o to chodzi, że był. Hmm. Ciekawe, kto tu zamawiał Glass Pane.
Mm, zamawiał? Ja wrzuciłem Glass Pane'a. Bo robiłem mm, Bee Analyzer.
Aha. A się tak zastanawiam, skąd on się tu wziął? A.
A gdzie jest moja królowa Common?
Jeszcze analizuje się.
A jest, dobra, już się znalazła.
Analizuje się, chciałem, mówiłem. Skrzynka. Ile mam tych craft, craft, rule, craft. Mam zwykłe, ale dobra. Ciul, niech będą zwykłe.
Genopul, Genetic Machine, Genopul.
Chest, dobra.
Sturdy Machine, Small Circuit Board.
Mm.
Ingot. Small Circuity masz jakiś automatyczny crafting?
Small Kirkut. Y, chodzi ci co, te, te niebieskie? Nie, nie, ale powinno ich być parę.
No. Jest sześć. To sobie jeszcze... To zrobimy maszyny do pszczółek.
A. Aha.
Sturdy Machine, Redstone i sześć.
To nawet dziesięć od razu.
Sturdy Machine jeden.
Ty, i to będzie chyba nawet lepiej działało, jak będzie kilkanaście skrzyń. Bo tak to wyciąga z jednej.
No, a tak to będzie z każdej. I lecieć.
Ale to zrobię taką podłogę szklaną. I zrobię... Co?
Taka jak u mnie chce? Taką jak ja chcę zrobić?
Nie no, tutaj, tu co mam drewnianą podłogę, co tam stoisz, zrobię szklaną.
U siebie? No. Aha.
Częściowo szklaną i piętro niżej zrobię te skrzynie.
Aha. No i fajnie. Fajnie będzie. No full genet Apiaris
O, tutaj chyba strudy, strudy, strudy casing, casing, casing? Casing.
machine.
Zamawiałeś.
Caching. O, caching.
Casing. Mojang.
Myślę, że machine.
Mojang.
To... To, czekaj, redstone to i co jeszcze? Genopool, to, to. Aha, i small circuit jest. Mam na craftingu go zrobić, czy...
Mm, co, maszyna? Maszyna?
Czego na craftingu?
A będziemy więcej takiej robić?
No.
No to nie.
Raczej nie. Bo to tylko w jednym miejscu, żeby tylko były, nie?
No to jak nie, nie będzie ich więcej robionych, to...
Nie, będą tylko, będzie tylko jedno.
To nie ma potrzeby.
A nie, te będzie, te będą więcej, kurde. Te będą, bo to są wcześniejsze, widzisz. Szup. To są te gorsze. Najgorsze w ogóle maszyny to są, więc będziemy, trzeba je zrobić tak tu.
Już mi się ziewająco włącza. A, jest już.
Trzy, dwa, trzy. Która jest w ogóle godzina? O, pół do, pół do pierwszej.
No, za dwadzieścia mieć pierwsze.
O, a, co tu? To tego się nie da zrobić na craftingu.
Na pewno się da.
Nie da się.
Jak może się nie dać? No ej, zabrałeś mi moją rurkę.
No co patrz, nie da się. A, i zobacz, nie da się. No zobacz, spróbuj sobie zrobić, nie da się.
A t-, o, jest.
Poszło? Nie poszło.
A, patrz.
U mnie nie działa.
Import klikam.
No.
Tylko że ona musi być i tak nie w tym miejscu.
Przybij mu tabliczkę.
Bo do skrzynki tam jest, na początku jest dostęp do skrzynki.
Aha, tak. Już rozumiem. Tutaj jest ten. To tutaj muszę wstawić craftinga. Ostatni mój crafting.
Oj, oj, oj. Hmm.
Tu. Tu.
Fajna zabawa z tym Minecraftem, naprawdę na serwerze.
No. Fajnie można, wiesz, coś wspólnie pokreować, coś ten...
Nie da się. Nie da się tego zrobić na craftingu. Albo mi coś wywala, albo się nie da.
Coś durnowate to jest. Niby... No nie da się.
No to dobra, to zrobimy ją na zwykłym.
Ale hamowa. Znaczy, da się zrobić, ale nie na tym, nie na, lud na rurze logistycznej.
Idę robić go na zwykłym. A masz... Da się zrobić na, na wajchę.
Na pipe. Znaczy, to przypuszczam, że się da.
No na pewno. A w sumie... A wiesz co można zrobić?
Tylko czy jest potrzeba?
No ich kilka będę potrzebował na pewno.
A to jest, co to jest za maszyna?
To jest część do maszyny, kurde, która może pszczoły zmieniać z jednej w drugą i tak dalej.
Część? Jak część, to była maszyna.
No, no nie, to jest y, tylko część do tej maszyny.
Co ty sobie ze mnie jaja robisz? Pokaż.
Bo patrz. Wpisz sobie tak genopul.
Genopol.
Ge, ge, geno,
Gen... Gen.
gen, gen, no gen i tam masz genet, geno, genepul.
No genopol.
No i patrz, i teraz wchodzisz tak, kliknij na to i masz tak Genetic Machine po środku i po środku masz jeszcze Apiarist Machine i dopiero to jest właśnie to, co chcę zrobić.
Czekaj. Eee, z Genetic Machine robi się Genepol.
Tak. A z Apiarist Machine robi się Genetic.
Gene, z Genepolu. No, ale nie chcę mi pokazać, co się robi z Genepolu.
Widzisz, widzisz, widzisz? Z Genopolu się już nic nie robi. Genopol to jest y, taka jakby...
A, już tak, czuję, czuję. Aprilis Machine.
Taki...
Okej, już czuję bazę.
No, więc będzie ich kilka, nie? Na pewno będzie raz, dwa... Advanced, Advanced Genetic Machine. Co to robi?
Aprilis Machine. Ten R A F Machine Tiger zero jeden.
Mm, Index Genetic
Nie wiem. Te ore, ore directory to jest takie dziwne, co pokazuje.
Isolator. T.
To tak jakby pokazywało craftingi, których się nie da zrobić.
No. Lox, pytanie for you.
Słyszysz?
No. Aha. Lox, y, no słyszałem, słyszałem właśnie. Lox, mógłbyś mi zcheatować maszyny takie jak y, izolator, replikator, purifier, inoculator i synthesizer?
A dlaczego?
Chcę zobaczyć, jak one działają, a nie wiem, jak działają.
A to nie możemy ich zrobić?
Możemy, tylko że zanim my je zrobimy, to minie wiek.
A czemu? A co takiego skomplikowanego w nich jest?
Patrz, y, każdą maszynę robisz z Advanced Genetic Machine, a Ge- Advanced Genetic Machine robisz z Genetic Machine, a Genetic Machine robisz z Apiarist Machine.
What the fuck?
No. I to robisz tak dosłownie, wiesz, rządkiem.
A to... No to po prostu trzeba zrobić stack Apiarist Machine.
Yy, no. No i do tego potrzebuję skrzynkę, supplier, crafting table i wyciąg.
Dobra. Nie, nie, nie. Tak zrobię. Mów mi po kolei, jakie itemy potrzeba. Ja będę zamawiał.
Yy, sześć staków żelaza.
Czemu sześć? A, bo sześć idzie, sześć idzie w craftingu, tak?
No bo sześć żelaza. Tak.
No to poleciałeś.
sześć staków żelaza.
Poleciałeś po bandzie. Dobra.
Yy,
Poszło.
sześć staków żelaza, stack, stack redstone'a, yy, stack sturdy machine
<laughs> O Jezu. To, to...
i żeby było jeszcze śmieszniej, stack small circuit board.
No nie no, teraz to mnie żeś rozbawił. Small Circuit Board się robi tak, z jednego tinu.
Mówiłem. Carpenterze chyba. I sześciu redstone'ów, czyli sześć staków redstone'a. siedem w sumie.
W sumie tak.
Pot- potrafię cię rozbawić, nie?
No, jasne. Ty, ja mam siedemset osiemnaście umater, nie wierzę w to. Jest połowa z tego. To jestem w stanie uwierzyć. E, dobra, czekaj. E, nie iridium. Ta, ty, osiemset dwa iridium niby mam.
Ale tego leci.
Mhm, jasne. Stack tinu.
Przecież ja mam ponad jeden, ponad jeden K Iridium ore.
Aha, ale ja mam iGold, iGodów już mam, a ore?
Dlatego jutro się przesiadam.
Nie wiem. A ore mam też ponad jeden K.
Aha.
I jeszcze sześć staków redstone'a.
sześć staków redstone'a, tak. Masz już sześć staków tego?
Nie wiem, zamówiłem wszystko i teraz czekamy.
Żelaza? No, czekamy, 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 czekamy. A, bo właśnie, bo ja tutaj mam tego. Już tego piczka małego.
Jakiego piczka małego.
Patrz, ja... No small circuit board.
A skąd masz?
Wyrzucam ci tam. Tym. No bo mam, no. Wyciągnąłem ze skrzynki. Jest ich sześć. W sumie.
No co to sześć, jak potrzebuję z takich?
No niestety.
Muszę powyrzucać większość tych rzeczy. A później...
Nie no, trzeba tu zrobić... Kurczę, u siebie też przerobię tą czarną skrzynkę na ten...
Na diamentowe.
Na... No... A ciekawe jak moje query działa.
Moje chyba przestało już działać. Leci jakaś surówka do rur?
<laughs> Mm, tutaj?
No tam zobaczysz, poznasz.
Stąd? Gdzieś? No tutaj coś latają różne rzeczy, nie? Aha, tutaj jest.
To sobie zostawię i to sobie...
Leci. Leci, jest dużo tej surówki.
No, no wiesz to. Jednak trochę dużo. Duże query.
No, ja też miałem duże. Co tam z żelazem?
Żelazo już jest, redstone teraz przylatuje.
Jeden stack redstone'a, trzynaście sturdy machine.
Ty, ja zamówiłem... Aha, nie zamówiłem jeszcze stack Circuit Board.
Mm, ciekawe, z czego to zrobisz? W Carpenterze masz recepturkę?
Nie, ale się zaraz ustawi.
To ja tu już ustawiłem redstone'y, to tylko wystarczy, że ustawisz po środku pin, no.
Tin. I ręcznie trzeba będzie robić. Chociaż mógłbym podłączyć tutaj ten ekstraktor modul.
No. Al i supplier?
Nie, supplier nie, bo to wrzucę po prostu wszystko, a to będzie robiło. Tylko teraz wiesz co?
Aha, no dobra.
Zamówienie do tego wszystkiego. Jeszcze.
Dobra, nie masz trzech redstone, nie masz sześciu staków redstone'a następny. Nie przyszły.
Nie, bo przyjdą na końcu.
Most.
Bo, bo, bo to po kolei będzie.
Mhm.
Eee, supplier, dobra. Teraz powinien co? Tin iść, tak? No to stack tinu powinien przyjść. A czemu jest jakoś tak dziwnie zabierany?
Nie. Nie wiem.
Aha, bo w studio maszyny się robią jeszcze. A bo tu nie powinno, nie powinno być tego providera, wiesz?
No. Wiesz co, za ten...
Muszę go zamienić z jakąś inną rurą, z tą.
Aha.
Przepraszam, odsuń się, weź głowę.
Slaby idą. To skąd masz slaby?
No robiłem przecież tutaj do tej swojej całej.
Po co ci slaby? Aha.
Trzeba będzie jeszcze znowu stack tinów zawołać. O dobra, niech, niech skończy robić to, co robi.
Mhm. Wiesz... No już mamy tak to. Już mamy pra... Będzie za chwilę prawie cały stack Sturdy Machine.
No. Przecież nie jest to takie głupie.
Co? Co nie jest takie głupie?
O, ten cały system craftowania.
Mhm.
Sobie fajnie latają itemki w rurach, tak? A my na dzisiaj już skończymy. Na razie, cześć.
Mhm.